Cześć, siemano, tutaj Paulus, a to jest kolejny odcinek z serii World of Tanks Czołgista. No tak się złożyło, że dzisiaj gram znowu radzieckim czołgiem, radzieckim niszczycielem czołgów SU-85. Powiem szczerze, że to była moja pierwsza bitwa z Su jako takim, ponieważ wcześniej w ogóle nim nie grałem. Miałem jakieś tam lepsze działo, ale na przykład radia ani silnika nie miałem lepszego. No i tak, no, mapka, autostrada, bitwa standardowa, po naszej stronie jakieś ważne gracze, Churchill trzeci, KW1, KW220 przez 2, po przeciwnej BDRG 1B i dwie KW1. To będą dosyć istotni gracze prawdopodobnie, no bo są czołgami ciężkimi, więc będzie ich najciężej zniszczyć. No, ja tutaj, jak widzicie, sobie dojechałem do krzaczków, będę właśnie jako niszczyciel z krzaczków tutaj, prawda, niszczyć przeciwników. Jak na razie oczywiście nic się nie dzieje, no bo jest dopiero początek bitwy. Ja tutaj, jak widzicie, celownikiem sobie gdzieś celuję. Ale już coś się stało. T28. No, musimy skupić nieco celownik. I leci bomba. No niestety nie trafiliśmy. Bardzo mi przykro. Bardzo, bardzo. Obróćmy się, bo tam, jeśli spojrzycie na minimapkę tutaj, jest Panzer 3J, tylko że ja go nie widzę. No bo miałem jeszcze za słabe radio. No i teraz tutaj już mi się pokazał Panzer 3J, także sobie troszeczkę podjechałem do niego. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Tak, co mogę powiedzieć o tym czołgu? Tak generalnie nic nie mogę powiedzieć, ale tak absolutnie nic nie mogę powiedzieć, ponieważ o, strzeliłem na ślepo, ponieważ no naprawdę nim dużo nie grałem. Nie grałem nim w zasadzie praktycznie w ogóle nim nie grałem. No tutaj też próbowałem. Miałem inne cele. A propos celów, teraz mamy M10, piękne trafienie za 163. To jakiś Niemiec. I nie trafiłem pancera 3J, no szkoda. Ale jak widzicie, jest to bardzo fajna, fajna pozycja. No i tutaj spudłowałem. Jak widzicie, macham tym celownikiem na prawo i lewo. Tutaj wycelowałem i znowu poszło na dół. No trudno, czasami się tak zdarza. Nic na to nie poradzę. Jak na razie wynik 1-0, wygrywamy. Zniszczyliśmy tę 28. Co ja tu robiłem? Nawet nie mam pojęcia. Dobra. No i znowu M10 się wychyla. I pięknie pierwszy frag, 122. Zdjąłem mu doświadczenia. Tak, z doświadczenia, Paweł, weź ty się.
Punktów życia. 122 mu zdjąłem i jednocześnie rozwaliłem. Także wynik 3-2. Na razie wciąż bitwa pod kontrolą. Tymczasem ja się obróciłem, no i zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądać. O, no bo tam jest, słuchajcie, T28, tylko że ja go no nie widzę, niestety. Tak, szkoda. Szkoda, że go nie widzę. Trudno, co poradzić. Okej. No ja teraz troszeczkę podjadę, ponieważ no, tak jak mogliście się spodziewać, no mam słabe radio, więc muszę trochę podjechać. Nie wiem, co to był za lag, naprawdę nie mam pojęcia. No jedziemy sobie. Jak na razie, no wiecie, przeciętna bitwa, jeden frag. No, można by powiedzieć, że troszeczkę poniżej oczekiwań. No, dobra. Musimy skupić celownik i szukać celów, oczywiście. Bardzo ładny, bardzo mi się podoba SU-85. Ja z tego co pamiętam, to w historii on był artylerią, ale tutaj, znaczy działem samobieżnym, przepraszam, albo nie wiem, czymś takim. Okej, Matilda, no Matilda będzie, o właśnie, nie przebito, będzie trudna do przebicia. Ale mamy tutaj T28, a już ktoś się zdjął. 9 HP ma Matilda, więc opłacałoby się tutaj ją usmażyć. No niestety, niestety. Na razie wciąż Matyldy nie ma. Ja cierpliwie czekam, aż się wychyli. O, jest, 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 jest. Matylda, pięknie, bomba. No i Matylda poszła spać. Dwa fragi jak na razie. A pojawia się nam SAF. Szwedzki czołg, niszczyciel czołgów czwartego poziomu. Nigdy nie grałem nim, muszę się przyznać. No, on troszeczkę nie wiedział, co robi, mam wrażenie. Pięknie dostał bombę. Nie, no serio, nie wiedział. Jak ktoś mi go... No, ale ja go już dobiłem. Ktoś go praktycznie wykończył, ale ja go dobiłem. Jak widzicie, 3 fragi, także jest bardzo dobry wynik. No znowu kampinówka, ale jest coś w tym. No. Jak wszyscy narzekają na kamperów, tak i lubię kamperów, bo fajnie się w nich strzela z artylerii, jak gram artylerią. A no też bez przesady, że są irytujące. No. Trzeba grać mądrze, tak? Zresztą na kamperów narzekają te same osoby, które narzekają na artylerię. No nie, no to trzeba po prostu grać dobrze i mądrze, żeby się wybronić. Proszę bardzo. Walentyna.
Nie, nie, to nie jest Walentyna. Valiant. Przepraszam. To nie, ja nie miałem pojęcia. Tam, że starej daty, jeśli chodzi o te czołgi. No patrzcie, no, uszkodzenie krytyczne, gąsienica, ale bum! I jest czwarty frag. Pięknie, pięknie. No, jeden pancer 5 na 4, tak? Pancer 5 na 4 został? Tak, i KW1, no KW1 nie mam opcji, żeby zniszczyć. Pancer 5 na 4, no też będzie ciężko, tam jest, no, chociaż ten T34S, może jeśli zdechnie. A, KW1 zniszczony, ale Pancer 5 na 6 ma bardzo, 5 na 4 ma bardzo mało HP. Wątpię, żeby przetrwał. Tam jest M48, M8A1, przepraszam, coś jakoś mi plącze mi się język, przepraszam. No, ja tymczasem jadę, no próbuję coś tam jeszcze zdziałać, ale wiem, że ten M8A1 go zdejmie. To jest już w zasadzie niemożliwe, żeby się nie udało. No właśnie. No i słuchajcie, to jest właśnie koniec tej bitwy. Uważam, że całkiem niezła. 4 fragi. Także chciałem się nią pochwalić. Ja byłem Paulus. Subskrypcja, like, trzymajcie się, no i cześć.